Czyje to? Wiem. A to tu też nikogo.
Duża jest.
No jest taka, jaka jest.
Ile, ile pan powiedział?
czterysta złotych za parę.
czterysta.
Tam niby mają, ale tak mają to takie bardzo słabe.
Ja to tak do popatrzenia, bo mój, mój, mój to taki kurwa ma kapcie. Biały ogon, koroniaty, tylko że to jest taki, no taki jak ten.
No ja wiem, no taki.
Żeby tak sobie popatrzeć, no tak to tam, tam nie interesują takie tam parkę bym trzymał, bo tak pierdoliła.
Te srebrniaki pana w jakiej cenie one są?
tysiąc dwieście złotych za samicę.
Się wyróżniają od razu.
No jak tam chyba idzie?
Czerwone są prawdopodobnie, ten sam jest tysiąc procent, a to nie jestem pewien, nie? I to jest samiec i samica i tam jest para, która jest w parze.
Aha. I ile za nie?
Tam to są...
Pan mówił za te czarne?
Za które?
Za te dwa?
sto pięćdziesiąt za całą parę.
A to.
Yy, grochy, nie, nie, grochy czerwone.
A gdzie pan trzyma? Pan skąd pan jest tutaj?
Płock, Płocka.
A, z Płocka. A, odwołali.
Nam a, w Łącku mieliśmy wystawę.
No, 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 no to tydzień temu chyba.
Yy, tak, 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 tydzień temu.
Listonosz. A ile za te listonosze?
Też sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt. pięćset złotych.
Ostatnio na jakiejś wystawie pierwszy raz je zobaczyłem, myślałem, że to są czajki. Dopiero ktoś mi tam wytłumaczył, że to są te dwuczube w odwrotnej, w odwrotnej kolorystyce do czajki chyba, tak?
Nie, nie. Tak, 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 no.
No i te czubeczki właśnie. A czerwony z żółtym, a który jest samiec?
Z lewej strony jest samczyk.
A, żółty.
Żółty jest samczyk, samiczka czerwony.
I ten niebieski?
Niebieski samiczka.
Samica. Fajnie. Słońce. Te to są znane widyny. Te widyny pana w jakiej cenie?
sto pięćdziesiąt za parę.
sto pięćdziesiąt. On tak z czubkiem naturalnie występuje, czy tak? To jest jakaś jeszcze inna odmiana?
Jest jeszcze, są gładkie i koroniate.
Aha. Koroniat. Te żółte to są w parce?
Nie moje, sąsiada.
A, nie pan. A to przyjdzie.
Znamy pojedzie.
Tak? Oj, jeszcze ile ja bym miał do domu od was.
No to co to?
Kilka zadzwonimy.
Kurwa, ścieżkę pytam.
To pana tutaj, czy? Nie wie pan w jakiej cenie?
Nie wiem, nie moje, nie wiem.
O, to może.
Wybieraj sobie i
<laughs> Tak. No nie wiadomo po ile te ludzie chodzą. Sprzedają, ale chodzą na wystawę. No i dobrze, pooglądać trochę.
Ale to, to ja już wymusiłem na nim, że ma parę ogonową, jak... No dobra, to daj mi cztery pół. Ale za tą, za tą
Że aż tak.
No dziobami.
No dzioby.
Inna rasa, nie?
No, no, ale to aż tak, żeby to... No bo to, to wiem, że na to trzeba zwracać uwagę tutaj.
Na krawatkę.
Na krawatkę, tak. Na oko.
Na dziób, głowę.
Dziób. No i kolor, tak? I to upierzenie.
Dokładnie.
No fajnie. tysiąc złotych. Ale to za parę.
Za sztukę.
Za sztukę.
Tak. To jest roczny, a ten jest dwa tysiące dwudziesty.
I to jest, widzę już samiec i samica.
Dwa samce. Dwa samce.
Dwa samce. Kurczę, ładne.
Nie no, ma włączone. Tylko że kurwa, nie wiem.
Te bociany są pana?
Kolegi, ale nie ma go.
Nie wie pan w jakiej cenie?
Gdzieś po stówie chyba woła.
To są samice, samce, czy w pary ma po...
To już, to już musiał przyjść, no.
A, to już on musi. Po stówki. Tu jeszcze.
A nic, panie Rafale, no widzisz, myślałem, że to coś tu będzie więcej, ale wiesz, no jeszcze która jest godzina? Pół do dziewiątej.
Dzień dobry, panie Michale.
Delikatnie sobie uchylają później, sterują.
Czyli on, tym, on nad tym panuje, nad tymi piórami?
No troszkę tak, one ogólnie mają tak ułożone, tylko że jak sobie jedzą czy latają, to delikatnie sobie na boki.
A, ro, rozchodzi to. No bo...
A jak one się później ładnie napną na dachu, to w ogóle ich nie widać. Zamkną się całkowicie, że
Kurczę, i w jakiej cenie one są?
po sto złotych.
Po sto złotych, ale tu parę będzie pan miał, czy?
Tu są dwie pary, czarnych para i para tych.
Dwie pary. A.
To samo i pawiki, one tutaj chodzą, a później one jak się przekręcą, tylko jest za ciasno, to pulsują, to sobie aż przechodzą.
No tak, zgadza się. No.
Ale, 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 ale to chyba nie ten samiec. Chyba ten samiec.